Witajcie ponownie. Zima się kończy. Czas wrócić na akweny. Nie no, wcześniej też bym łaził, ale nie było czasu. Dzisiaj taki szybki wypad, bo nie mam czasu. Taki górski ciek. Górska rzeczka. Nowe rękawice od Maktomu. Nowa paczka, nowe nadzieje. Paczka od Artura też bardzo fajna, jak było widać. Dzięki, Artur, jeszcze raz. Arturze z Kaniowa. Ty całą zimę dawałeś radę. A ja muszę nadrobić zaległości. Nie wiem, czy coś tu wyjdzie, czy nie wyjdzie, bo wiecie, to górski ciek. No. Jest pokrywka. To chyba dobrze wróży. No to do bazy. Będę pewnie tędy wracał. Zobaczcie, ile śmieci. Nie wiem, czy mam czasu zbierać, bo słońce zachodzi. Ale chociaż ten kawałek zrobię. No pewnie, że jak mnie któryś śmieć wkurzy, no to go zabiorę. Mam worki, wszystko jest. Górskie rzeczki mają to do siebie, że potrafią płynąć szalenie szybko i z nurtem wszystko się zabiera, jak kurczę turyści. Na razie za wiele to tu nie ma fantów. Słyszę syreny straży pożarnej, jak tu jechałem. To jakiś mistrz wypalał trawy. Chwyta albo nie chwyta. No i wypalał te trawy i wyglądało to i widowiskowo, i strasznie, ale ogólnie to chyba nie jest mądre tak trawy wypalać z wiosną. Wszyscy o tym trąbią. O proszę. Piękna rzecz, jakaś taka kratka. Coś od czegoś. No ale cieszy. To znaczy, że jest potencjał. Muszę gdzieś stworzyć bazę. Pozdrawiam Flaminga, bo on też często o tych bazach mówi. Co ciekawe, flamingówek na razie tu nie widzę. O, fluś jakiś mały. Dobra, i fluś. O, poszedł. Z powrotem do wody.
No nie wiem, chyba stąd na główkę skoczę na dół. No dobra, trzeba tam jakoś zleść. Wezmę to wiadro. Posłuży. Posłuży albo nie posłuży. Dobra ziemia. Fajnie tak pobrodzić. O, taki śmieć. No to wezmę. O, i kapsel. Butelkę też wezmę, no bo... Intrygujący fant, ale nie metal. Więc to już go na pewno nie zobaczę. Ale jest flaming zakopany. Ach. Mamy tą pokrywkę. Dobra, idziemy pod kaskadę. Zobaczcie, jaki klimat Dolnego Śląska. Flaming. Flaming Tiger. Jakoś trzeba będzie tam zleść. I gitara. Habazie. Są takie ostre. I cały urobek wyleciał. Pozbierany. Dobra. Połapane.
Jakaś wyspa. Chyba na tej wyspie zrobię bazę. Pewnie latem bym tu nie wlazł, bo widzicie, co tu za... No mówię, tajemniczy Dolny Śląsk. No tu głębiej. Jakieś dziury. Kamienie, rzeźka, zimna woda i tu flaszki. Do bazy. O, i flaming. Ale się ukrył. Drut. Ocynk. Do bazy na wyspę. Uuu, trafione. Takie piękne miejsca, tyle śmieci. Trzeba uważać, żeby nie wpaść po uszy. Ptaszek mi tu nadaje. Po flaminga zawsze warto się schylić. Do bazy.
Ciemno się robi. Idę jeszcze pod ten mostek. Ciekawy kamień. Jak taki pisiorek jakiś. Może wezmę. Nie wiem po co, ale dobra, okej. I do bazy, do bazy, do bazy. Więcej śmieci niż metalu. Aluminium. Idę pod ten most jeszcze. Patrzcie. Frour. Jakiś fajans. Kawałek porcelany. Do bazy. Znowu pokrywka. Nie, to nie pokrywka. To jakiś arcyciekawy fant. Ale tu pokrywka. Wiadomo. Majonezik, bo to święta idą. Opony nie wezmę, bo widzicie, leży tu taka jak jakiegoś ruskiego auta. Idę do mostu. I na pierwszy raz w tym roku wystarczy, no bo to mój pierwszy wypad w tym roku. Kafel. Od pieca. Ptoszki dają czadu.
Warto też wspomnieć o Dario, bo ten też całą zimę nie poddawał się i robił fajne odcinki, jeżdżąc po swoich terenach, swojej okolicy. O, nic się nie łapie, ale flaming jest. Kawałek telefonu komórkowego starego. I co? I proszę Państwa, kotlet na koniec. Cóż, na tym dzisiaj zakończę. Wezmę to, co mam w tym wiadrze. Fajny teren. Robi się ciemno. Dolny Śląsk. Wrócę jeszcze do bazy. Słyszeliście tego ptaszka? To dobry zwiastun cieplejszych dni. Tego metalu pewnie jest tu więcej. Ale to krótki wypad. Otwierający sezon. Defloracja wiosny. Dotarłem na wyspę, do bazy. Urobek w większości to śmieci. Chociaż trochę zabiorę. No i ta rura. Kratka, rura. Pokrywki jakieś, zakrętka od wlewu. Nic rzucającego na kolana, ale ta rura. Niczego sobie. Dobra. Jeszcze raz, Artur, dzięki za paczkę. Bardzo miła niespodzianka. O, cały urobek przy aucie. Torba z łosiem, jeszcze żyje. Ta rura śmieci, kratka. Śmieci, śmieci. No i co, byle do wiosny. Do następnego.